Cześć, z Wami Telewizja Studencka Styk. Rozpoczynamy kolejny rok akademicki. O nadziejach, planach, ale też wyzwaniach zbliżającego się roku opowie na uroczystej inauguracji rektor Politechniki Wrocławskiej, profesor Arkadiusz Wójs. Uroczystą inaugurację roku akademickiego 2025/2026 tradycyjnie otworzył pochód rektora, prorektorów i dziekanów. Po odśpiewaniu hymnu Polski swoje przemówienie wygłosił rektor Arkadiusz Wójs.
Jeszcze w tym roku podejmiemy działania motywujące i wspierające pracowników mniej aktywnych naukowo. Prawdziwym wyzwaniem jest potwierdzenie wiodącej pozycji uczelni w naukach technicznych i ścisłych oraz budowa prestiżu w naukach społecznych i medycznych.
Zapowiedział on dalsze wzmacnianie pozycji naukowej Politechniki oraz rozwój młodej kadry badawczej. Wśród priorytetów na ten rok znalazły się także współpraca z przemysłem, inwestycje w nowoczesne laboratoria i otwieranie nowych, interdyscyplinarnych kierunków studiów. W trakcie uroczystości wykład inauguracyjny o globalnym kryzysie uczelni wyższych wygłosił profesor Marek Konarzewski, a prorektor do spraw kształcenia profesor Kamil Staniec poprowadził immatrykulację studentów i doktorantów. Rozdano również medale Komisji Edukacji Narodowej. Otrzymali je profesor Adrianna Kozierkiewicz, dr Adam Jaroszewicz oraz profesor Anna Janicka.
Quod felix faustum fortunatumque sit.
Po oficjalnym ogłoszeniu rozpoczęcia roku akademickiego przez rektora Arkadiusza Wójsa, Akademicki Chór Politechniki Wrocławskiej zaśpiewał hymn uniwersytecki Gaudeamus igitur. Ten rok będzie wyjątkowy ze względu na okrągły 80. jubileusz Politechniki Wrocławskiej. Tak o urodzinach mówił jego magnificencja rektor.
To będzie bardzo mocny rok, ale też bardzo rok taki uroczysty. Politechnika ma ogromne, jako instytucja już ta polska, ogromne zasługi w ogóle dla gospodarki, dla przemysłu, dla budowy nowoczesnej Polski i będziemy sobie to wszystko celebrować i opowiadać o tym.
Rektor zwrócił się również do studentów.
Cieszę się, że wy, którzy przyszliście na Politechnikę, że zaufaliście nam. Mam nadzieję, że nie będziecie żałować, że to będzie dla was wspaniały czas, że to, co wam przygotowujemy z roku na rok coraz inne rzeczy, że spełni wasze nadzieje. Wszystkiego dobrego w nowym roku.
Dziękujemy rektorowi za miłe słowa, a od siebie Wam, naszym koleżankom i kolegom studentom oraz całej społeczności akademickiej życzymy udanego roku.